A więc cześć manko, jestem Petro i to was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek z moich ulubionych o Netflixie, czyli moje ulubione filmy na Netflixie oczywiście. I co, bez zbędnego gadania przechodzimy już do odcinka. A więc na piątym miejscu mojego rankingu znajduje się film Sześcioraczki. Kto wie, no dobra, w skrócie opowiem, o czym jest ten film. Jest on o y, sześcioraczkach, którzy są y, w różnych miejscach świata, tak można powiedzieć. I jedna, jed, jedna z, jedno z braci, znaczy z rodzeństwa, bo tam była jeszcze siostra, znalazło, jak się nie mylę, jak, jak dobrze pamiętam, właśnie adresy chyba, czy nie, papiery, że było ich sześciu rodzeństwa i znaleźli tam chyba gdzieś adresy wtedy później i wyruszyli w, pod, w podróż, poszukiwania, bo było dwóch braci już wtedy. No i w, w końcu znaleźli wszystkich i spotkali się w domu jednego brata, przyszła mama i tak to się skończyło jakoś. Na czwartym miejscu znajduje się film Szybcy i Wściekli osiem. Tak, ten film też oglądałem na Netflixie i postanowiłem go dać do, tutaj do rankingu, ponieważ oglądałem wszystkie części Szybkich i Wściekłych, ale ten był akurat na Netflixie, znaczy był. Najnowszy był na Netflixie, dlatego oglądałem go i nawet przypadł mi do gustu, jak każdy w sumie. No to postanowiłem umieścić go w rankingu. Na trzecim już miejscu znajduje się oczywiście film The Kissing Booth. Większość może go kojarzyć, niektórzy może nie. Ale jak nie kojarzycie, to sobie obejrzyjcie, bo jest warty polecenia naprawdę, jak każdy film z tej topki. Przynajmniej ja polecam naprawdę, bo obejrzałem wszystkie z tych, no raczej gdybym nie obejrzał, to bym nie polecał, nie? Yy, obejrzałem wszystkie z, filmy z tej topki, więc są wszystkie warte polecenia. No to, no to jak obejrzycie ten filmik, będziecie chcieć obejrzeć, to wpadajcie szybko na Netflixa i oglądajcie, chyba że nie macie Netflixa, no to... O. Na drugim już miejscu znajduje się film Jumanji, na którym byłem w kinie. Yy, bardzo mi się spodobał i musiałem aż obejrzeć go jeszcze raz na Netflixie, ponieważ tak mi się spodobał. Na, na drugiej części jeszcze nie byłem, ale miałem zamiar się wybrać. No i tak jakoś się wybrałem właśnie. Że nie byłem wcale, ale miałem taki zamiar i coś nie wyszło. Ale może jeszcze wybiorę się, może gdzieś na necie znajdę, może poczekam aż na Netflixie będzie, chociaż to będzie pewnie za pół roku jakieś, jak z pierwszą częścią. No cóż, a już na pierwszym honorowym miejscu znajduje się film Pitbull Niebezpieczne Kobiety. Tak, taki Petrok zadziorny.
No, naprawdę, ten film ze wszystkich tych chyba jest najbardziej wart polecenia. Chyba że nie lubicie takich bardziej filmów akcji, takich, gdzie się coś dzieje, no to obejrzyjcie sobie Jumanji albo The Kissing Booth. Tam są spokojniejsze filmy niż Pitbull. Ale wiecie, Patryk to Petrox to Petrox, nie, tego nie ogarniecie. A więc co? To by było na tyle, więc subskrybujcie kanał, walnijcie w dzwonek, żeby przychodziło wam powiadomienia, wpadajcie na mojego Instagrama. I co? Yy, lajkujcie, subskrybujcie, udostępnijcie z znajomym, komentujcie. Wiem, pomyliłem kolejność, nieważne. I do zobaczenia, cześć, do następnych. Yo!